Cześć, z tej strony Daniel. W tym odcinku opowiem Wam, jak uzyskałem prawdziwy amerykański numer telefonu, mieszkając w Polsce. Kiedy zaczniecie szukać w internecie haseł typu U S phone number albo American phone number, zobaczycie mnóstwo ofert różnych aplikacji i serwisów. Na pierwszy rzut oka wygląda to świetnie. Kilka kliknięć i gotowe. Masz swój amerykański numer telefonu. Problem w tym, że są to numery wirtualne typu VoIP, działające tylko dzięki aplikacji. Nie dostaniecie prawdziwej karty SIM ani eSIM od operatora komórkowego. Ja chciałem numer, który działa jak zwykły numer w sieci komórkowej, a nie wirtualny numer VoIP. I przypadkiem trafiłem na operatora, którego wcześniej nigdzie nie widziałem, nawet na stronach porównujących różne sposoby uzyskania numeru z U S A.
Mowa o Tello. To amerykański operator działający na infrastrukturze T-Mobile. U nich dostajecie prawdziwą kartę SIM albo eSIM. Co ważne, kartę eSIM można aktywować nawet wtedy, gdy nie jesteście fizycznie w Stanach. Nie jest potrzebny roaming, bo połączenia działają przez wifi calling. Wasz telefon musi oczywiście obsługiwać eSIM oraz wifi calling. Plany w Tello są bardzo proste. Wybieracie, ile chcecie mieć minut i danych. Wiadomości tekstowe są zawsze nielimitowane. Najtańszy plan kosztuje pięć dolarów i zawiera sto minut oraz nielimitowane S M S-y. Dopóki nie wybieracie się do U S A, pakiet danych nie jest potrzebny, chyba że chcecie odbierać M M S-y. Ważna rzecz. Połączenia przychodzące również zużywają minuty z pakietu.
Na potrzeby filmu wybieram najtańszy plan za pięć dolarów i klikam Register. Rejestracja jest bardzo prosta. Podajecie imię, nazwisko, e-mail i ustawiacie hasło. Po założeniu konta dostajecie maila z linkiem aktywacyjnym. Następnie trzeba wybrać zip code, czyli kod pocztowy regionu, z którego chcecie mieć numer. Ja wybrałem Kalifornię. Zarówno karta eSIM, jak i fizyczna SIM kosztują po trzy dolary, więc łącznie wychodzi osiem dolarów. Wypełniamy wszystkie wymagane pola prawdziwymi danymi, wybieramy metodę płatności i finalizujemy zakup.
W czasie generowania eSIM ustawiamy Security PIN. Kiedy eSIM jest gotowa, wchodzimy w zakładkę My SIM, gdzie pojawia się kod Q R oraz instrukcja instalacji. Przez kod Q R albo ręcznie, wpisując długi ciąg znaków.
Teraz przechodzimy do ustawienia Emergency nine one one Address. Ponieważ telefon działa przez Wi-Fi calling, operator nie wie, gdzie jesteśmy, więc musimy ustawić adres dla połączeń alarmowych. Może to być dowolny adres w U S A. Ja ustawiam adres Apple w Cupertino. Na iPhone'ie zwykle pojawia się automatyczne okno z prośbą o ustawienie adresu dziewięć jeden jeden podczas aktywacji. W ustawieniach konta jest też opcja Pay as you go, czyli doładowania konta kwotą, którą można wykorzystać na rozmowy, dane i roaming. Minimalna wpłata to dwadzieścia dolarów. Aby włączyć International Roaming, trzeba mieć minimum pięć dolarów w Pay as you go.
Ważna informacja. Jeśli planujecie używać numeru Tello do kontaktu z osadzonymi w areszcie lub więzieniu w U S A, lepiej wyłączyć Wi-Fi calling i korzystać z roamingu. Systemy typu G T L albo Securus potrafią wykrywać Wi-Fi calling jako three-way call i blokują połączenia. Telefon nawet nie zadzwoni, a wy nie dostaniecie powiadomienia. Przechodzimy do aktywacji. Skanuję kod Q R telefonem. Jeśli aktywacja nie powiedzie się od razu, po około trzydziestu minutach warto wyłączyć i włączyć telefon. Po uruchomieniu eSIM będzie aktywna i dostaniemy S M S a z potwierdzeniem. To wszystko. Numer jest gotowy do użycia z dowolnego miejsca na świecie.
Teraz sprawdzimy działanie w praktyce. Najpierw połączenie przychodzące z mojego drugiego numeru U S A, a następnie połączenie wychodzące z nowej karty na ten stary numer. Oba telefony leżą obok siebie, więc wszystko widać wyraźnie. Na koniec kilka praktycznych informacji. W panelu głównym Tello widać liczbę dostępnych minut. Z stu zostało dziewięćdziesiąt dziewięć, bo jedno połączenie przychodzące zabrało minutę. W zakładce Activity dokładnie widać historię połączeń i zużycie minut. Plan można w każdej chwili odnowić, klikając Renew Plan albo zmienić na wyższy.
Roaming międzynarodowy w Tello ma bardzo dobre stawki. W większości krajów rozmowa to pięć centów za minutę, a S M S kosztuje jeden cent. To dużo taniej niż połączenia z polskich sieci do U S A. Aby włączyć roaming, trzeba mieć co najmniej pięć dolarów w Pay as you go, ale minimalna wpłata to dwadzieścia dolarów. Można też korzystać z programu poleceń Tello Referral Program. Jeśli ktoś kupi numer z waszego linku i będzie go opłacał przez trzy miesiące, dostajecie Tello Dollars, którymi można opłacić usługi.
Na moim głównym numerze, którego używam od miesięcy, mam włączony roaming i środki Pay as you go. Widać tam aktualne stawki w U S A i innych krajach. Niektóre są tanie, inne droższe. Chciałem po prostu pokazać, jakie są koszty, gdy używa się numeru bez Wi-Fi calling.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli masz pytania, napisz w komentarzu. Jeżeli ten materiał był pomocny, zostaw lajka lub udostępnij go komuś, kto też szuka prawdziwego numeru z U S A.